Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was propozycję zestawu komputerowego dla gracza, dość budżetowego, bo za dwa tysiące dwieście złotych, także niewiele. E, teraz pokrótce mówię Wam podzespoły. Zaczniemy od płyty głównej ASRock B sto pięćdziesiąt M D V S. Natomiast tutaj koniecznie upewnijcie się, napiszcie do sklepu, czy płyta ta posiada najnowszy BIOS, bo jeżeli nie, to nie odpalicie procesora, o którym za chwilkę będę mówił. Płyta dość podstawowa, ale do tego zestawu spokojnie wystarczy. Na tylnym panelu znajdziecie sześć wyjść U S B, z czego cztery są w standardzie trzy zero. Oczywiście wyjścia wideo, których raczej używać nie będziecie, prosta dźwiękówka, karta sieciowa i sześć, jak się nie mylę, wyjść SATA, dokładnie portów SATA, czyli cztery tutaj na boku i dwa na dole. Dalej, procesor jest to Intel Pentium G cztery sześćset dwadzieścia, taktowanie trzy przecinek siedem gigaherca, czyli najwyższy model jak gdyby z tych nowych Pentiumów Kaby Lake. Dwa rdzenie, cztery wątki, także to nie są procesory jak w poprzednim wypadku dwurdzeniowe, dwuwątkowe, a mam tutaj technologię H T, czyli dwa rdzenie, cztery wątki. Oczywiście nie jest to jakiś super wydajny procesor, ale w tej kwocie nie ma raczej lepszego wyboru. Pamięci dwa razy cztery gigabajty, dwa czterysta megaherców, dwa czterysta dlatego, że i płyta po upgrade'zie BIOSu i również ten procesor wspierają taką szybkość. Akurat tutaj wybrałem Patriot Viper, cena bardzo przyzwoita, około dwieście pięćdziesiąt złotych. Niestety ceny pamięci są dość wysokie, nic na to nie poradzimy i zanosi się na to, że będą jeszcze wyższe. Dalej, dysk na dane Toshiba P trzysta jeden terabajt, naprawdę dysk bardzo cichy. Oczywiście nie ma tutaj dysku S S D, bo nie zmieścilibyśmy się w tak niskim budżecie. Dodałem nagrywarkę, gdyby ktoś chciał, natomiast można z tego zrezygnować. Moim zdaniem nie jest ona potrzebna, aczkolwiek każdy tutaj musi sam zdecydować, czy będzie tego używał. Dalej, karta graficzna G T X tysiąc pięćdziesiąt Ti za siedemset pięćdziesiąt zeta. Można już wyhaczyć karty G T X tysiąc pięćdziesiąt Ti za około siedemset złotych, chociażby od M S I z jednym wentylatorem, natomiast ta karta będzie zdecydowanie cichsza. I można również pokusić się o kartę R X czterysta siedemdziesiąt cztery giga. Natomiast powiem szczerze, że połączenie czterysta siedemdziesiąt z tym procesorem, moim zdaniem, podkreślam, moim zdaniem nie jest to dobry pomysł, jednak przez narzut sterownika na procesor może tutaj spaść wydajność. Także ja proponowałbym jednak kartę Nvidia. Zasilacz Silentium P C Elementum E jeden trzysta pięćdziesiąt watów, w zupełności tej mocy Wam do tego komputera wystarczy, bez najmniejszego problemu. Ja ten zasilacz testowałem i w tej cenie naprawdę jest to dobry wybór. I w końcu obudowa, również dość budżetowa, Silentium P C Brutus M dziesięć. Ja może tutaj powiększę Wam kilka zdjęć. Zasilacz wprawdzie montowany jest na górze, ale spokojnie macie przepusty do przeprowadzenia kabli. Te kable można w sensowny sposób poukładać, zwłaszcza że w zasilaczu są one nieoplecione, także nie będą zajmowały dużo miejsca.
Skrzynka jak za tą cenę moim zdaniem wymiata i nic lepszego w tym budżecie nie znajdziecie. Przypominam oczywiście o promocji dla moich widzów w sklepie morele kropka net. Jeżeli kupicie komputer za minimum tysiąc pięćset złotych i użyjecie odpowiednich kodów, opis tej promocji w opisie tego filmiku, to macie darmową wysyłkę i składanie komputera za symboliczną złotówkę lub też na przykład pendrive'a za symboliczną złotówkę. Na dzisiaj to ode mnie wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeszcze zapraszam Was do sklepu g dwa kropka com. Tam można kupować, sprzedawać gry i z kodem, który teraz zobaczycie na ekranie, macie trzy procent zniżki. Jeżeli ktoś chce skorzystać, to zapraszam. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.